Kochani, jak wiecie, ja moją suknię ślubną wystawiłam na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Możecie ją wciąż wylicytować. Jestem totalnie zaskoczona, ile wynosi już e, kwota. Prawie dziesięć tysięcy złotych już teraz e, jest za moją sukienkę, także jest to ogromna kwota. Bardzo Wam dziękuję, że tak się zaangażowaliście i jesteście tym, tą akcją e, zainteresowani. Mm, To wszystko jest oczywiście w szczytnym celu, także pomagamy razem e, z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy. Zostawiam Wam tutaj link dalej do licytacji, możecie wciąż licytować, a może kto wie, to ktoś z Was będzie właśnie na swoim weselu w sukience, którą ja miałam u siebie i to był mój najbardziej wyjątkowy dzień e, ostatniego roku, jak nie życia. No myślę, że mm, wyodrębniłabym dwa takie momenty. Przyjście na świat Majusi i ślub, który był naprawdę wyjątkowy.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.